Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Wiem, że tu jest kilka nowych osób, więc może się przedstawię. Ja jestem Kamila i miesiąc temu przeprowadziliśmy się razem z moim chłopakiem tutaj na Bali. Mamy w planach na razie rok tutaj zostać, ale, ale jeszcze zobaczymy, co będzie dalej. No i ten vlog powstał po to, głównie po to, <laughs> vlog, kanał powstał głównie po to, żebyśmy mieli z tego wyjazdu i z tej przygody życia taką głównie to super pamiątkę, żebyśmy mogli sobie później oglądać te filmy, ale fajnie też, że jesteście tutaj. I co my dzisiaj będziemy robić? No właśnie, <laughs> miałam trochę inny plan na dzisiejszy dzień, ale jak widzicie za mną, a może jeszcze nie widzicie, bo na razie siedzę tutaj w naszej kuchni, jest taka delikatna mrzawka, więc pada delikatny on taki deszczyk i z moich planów trochę nic, bo bez sensu to robić w deszcz. Także dzisiaj po prostu chyba będzie taki zwykły vlog, taki wiecie, dzień z nami. No i zobaczymy, co będziemy robić. Konrad też ma katar delikatny, więc też nie chcemy jakoś tak mocno szarżować, żeby się nie rozłożył zaraz. E, Więc na razie zabieramy Was na śniadanie i później zobaczymy, jak będzie wyglądał ten cały vlog i, i reszta naszego dnia. No i przyjechaliśmy na śniadanie w miejsce, które jest bardzo blisko nas. I zaraz Wam pokażę, czemu jest fajne. Akurat dzisiaj w tą pogodę nie możemy sobie z tego skorzystać, ale można tutaj za mną są pola ryżowe. I tutaj w tej knajpie można sobie usiąść i zjeść dosłownie nad polem ryżowym. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. No i przyjechaliśmy tutaj sobie zjeść śniadanie, bo karty mają ogromną, mają też indonezyjskie, meksykańskie, e, nawet takiego sznycla, e, takiego naszego schabowego tutaj znajdziecie. No ale my dzisiaj głównie na śniadanko. No i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Oczywiście zrobimy test smaku jak zawsze, czy nam smakuje, czy nie, bo śniadanie jeszcze tutaj nie jedliśmy. Idę do Konrada, bo on już sobie siadł i zaraz Wam wszystko pokażę. Wiecie co, nastąpiła szybka zmiana lokalizacji, bo fajnie, że jest tu pole ryżowe, ale nie fajnie, jak je nawożą, bo strasznie śmierdziało <laughs> i ciężko by było nam tutaj zjeść, więc misja na dzisiaj jest taka, że szukamy drugiego miejsca na śniadanie i może się przejedziemy tam w tamtą stronę, no bo nie wiecie, co tam jest, tam jest taki bazarek, w którym zawsze kupujemy owoce, ale w sumie w tamtej stronie jeszcze nic nie jedliśmy, więc może tam coś znajdziemy i sobie siądziemy. Też tutaj są zaraz naokoło same pola ryżowe, więc widok też na pewno będzie ładny. No także niestety, ale idziemy stąd.
Moi drodzy, myślałam, że pojedziemy do jakiegoś warung, takiego wiecie, gdzie jest tanio, a tutaj Konrad zrobił mi niespodziankę i jesteśmy w Art. <laughs> Nie wiem, co to za miejsce, jeszcze tutaj nie byłam, on tak samo, ale to dobrze się składa, jest prześlicznie, zaraz wam pokażę. I dobrze się składa, bo zawsze wam pokazujemy miejsce, gdzie jest mega tanio. No i w końcu pokażemy wam miejsce, których też jest bardzo dużo tutaj na Bali, więc to od was zależy, jak chcecie sobie tutaj żyć. No i pokażemy wam, jakie są ceny już w takich, wiecie, takich bardziej e, pod turystów robionych knajpach. Zobaczymy, sama jestem ciekawa, co jest, a jest przepięknie, już wam pokazuję.
Tak.
Konrad zamówił pizzę. No i wiecie co? <laughs> Żałuję, że nie zamówiłam pizzy też, ale zobaczycie, jak wygląda moje śniadanie. Tak poza tym, że jest tu bardzo ładnie, to na początku dostaliśmy szklaneczkę darmowej wody. No to jest mega miłe zawsze. Słuchajcie, przyszło i moje śniadanko, zaraz wam pokażę i kurde, czy ja cię kiedyś nauczę, żeby ciebie bez kitu słuchać? Żałuję, że też nie wzięłam pizzy, bo wygląda super, ale moje śniadanko też jest cudowne i mam do tego jeszcze mrożoną herbatkę, więc zaraz wam pokażę, jak to wygląda. E, zjemy sobie i pokażę wam jeszcze menu, jakie są e, tutaj ceny, bo nie jest tak naj, najdrożej w sumie. Tanio też nie jest, ale jest okej. Jest też moje śniadanko, mam jajeczniczkę z grzybkami, na górze jest burrata i tu mam jeszcze grillowane warzywka, cukinię, pomidora, paprykę, chlebek i tu jest moja mrożona herbatka, tam mam z boku cukier. No i jemy. Słuchajcie, mój najlepszy chłopak na świecie zlitował się nade mną i dał mi kawałek swojej pizzy. Gdybym zapomniała o teście smaku, także robimy, bo ja mam przepyszną jajeczniczkę, która ma na górze buratkę, trufle, parmezan i jeszcze grillowane warzywka. Dobra jest. Jest przepyszna, naprawdę. Czuć trufle, jest kremowa, ta burrata robi z niej jeszcze bardziej kremową. Mm, chlebek jest taki, wiecie, prawdziwy chleb, bo tutaj dawno już nie jedliśmy takiego dobrego, dobrego chlebka. No warzywka grillowane też są kosmos. No i Konrada pizza jest najlepsza na świecie, ale on wam nie będzie robił testu smaku, bo ma katarek. I się tak nie bardzo czuje, więc nie będę go do, do tego zmuszać.
No i nie dodałaś, że po prostu pieczywo nie jest tak popularne jak w Europie i ogólnie nie ma go.
Tak.
No jak pójdziecie do supermarketu, to to staniecie taki, wiecie, chleb tostowy trochę większy niż u nas i ze trzy razy droższy jak u nas.
Jest takie jak chleb tostowy. No. I bardziej sztuczne mam wrażenie. No. Ale no, śniadanko jest tutaj pyszne, klimat też jest pyszny, także sobie posiedzimy tutaj jeszcze chwilkę i zobaczymy, co dalej. Pokażę wam jeszcze menu, bo jest bardzo ładne.
I zobaczycie sobie, jakie są ceny już w takich, wiecie, no w takich normalnych miejscach. Już normalnych. Warunki też są normalne.
No tak, ale to nie jest za drogo.
No. To jest... Nie, nie jest aż tak mocno drogo. Tutaj macie taki ładny opis tego miejsca. O, hasło do Wi-Fi. <laughs> Pizza is life. <laughs> Dobre hasło. No.
Chociaż w jednym warunku hasło było najlepsze póki co, Predator.
Predator, no było takie. No i słuchajcie, tutaj macie y, śniadanka. Proszę bardzo, możecie sobie zobaczyć ceny. Ja sobie wzięłam to, więc to było moje śniadanko. E, tutaj macie takie przystaweczki. Ceny możecie sobie poprzekładać, y, bo to są wszystko rupie indonezyjskie, to jest wszystko w tysiącach, więc możecie sobie posprawdzać, co mniej więcej e, ile kosztuje. Zależy, co was zainteresowało. Też bardzo fajny papier jest, taki przyjemny, nie jest taki, wiecie, tandetny. Tutaj dalej mamy pasy. Widziałam, że wszyscy biorą pastę truflową, która na pewno też jest dobra. O, tu, i tutaj macie pizzę. No jak widzieliście, pizza genialna i tania, jak na takie, wiecie, nie, nie ichne rzeczy.
W sensie jak na pizzę tutaj też, bo zazwyczaj w takich miejscach te pizze są po prostu dwa razy droższe.
No, tak, a tu jest bardzo dobra i, i tania, także tak wygląda menu. Ładne. Wyszliśmy, rachunek zapłacony i jeszcze Wam muszę tylko o czymś wspomnieć. Jeżeli wybieracie się już do takich restauracji i knajp, takich zrobionych bardziej tutaj pod turystów, to musicie się liczyć z tym, że do rachunku zawsze Wam zostanie doliczony, no to ten procent jest różny, zawsze Wam zostanie doliczony na pewno napiwek dla kelnerów. Często, tak jak tutaj na przykład, doliczają też, to jest podatek, także musicie zapłacić też podatek i to jest około, nie wiem, z trzydziestu procent, z dwudziestu procent,
Podatek. Nie no, tutaj to było jedenaście plus sześć dla kelnerów, no to jest siedemnaście procent.
no, no to tak właśnie od piętnastu gdzieś tak nawet do trzydziestu procent po prostu doliczają Wam do rachunków, no ale płaci się też za miejsce, w którym się jest.
No i za to, że w każdej knajpie ci kelnerzy są przemili, bo wiedzą, że mają za to pieniądze i są naprawdę ultra mili.
Bardzo. Ale naprawdę są bardzo mili. I zawsze zapytają, czy wszystko w porządku, czy smakuje, czy coś trzeba donieść, tylko po prostu na nich spojrzycie, to oni zaraz do Was podchodzą. Także obsługa w każdym z tych miejsc jest naprawdę na najwyższym poziomie. A Konrad dzisiaj jest bohaterem dnia <laughs> i ratował śniadanie i uratował też resztę, resztę naszego dnia i tego vloga, bo lecimy do muzeum. Jeszcze nie byliśmy tutaj w muzeum.
Wyszliśmy z muzeum, no wiadomo, że tam nie, nie nagrywałam mm, tak siebie, w sensie, że głosy tam jakieś wstawki wam porobiłam. Sprawa była głównie o, o plastiku i o tym, jak my, ludzie, zanieczyliśmy, zanieczyszczyliśmy planetę. Nawet y, naj, najbardziej co mnie szokowało, to tam były, powstawię wam też zdjęcia tych wszystkich tekstów, żebyście mogli sobie poczytać. Zostawię link do swojego profilu na Instagramie, bo wrzucę na pewno posty z tymi wszystkimi tekstami, bo porobiłam zdjęcia. Jedyne, znaczy jedyne, najbardziej, cholera, najbardziej co mnie szokowało, bo tu jest jakaś budowa, jest głośno naprzeciwko. Najbardziej co mnie szokowało to, że ten plastik my już mamy wszędzie, nawet, nawet w roślinach, które rosną, te cząstki plastiku,
Nanocząsteczki plastiku są już po prostu wszędzie do tego stopnia, że nawet my nieświadomie spożywamy tygodniowo jedną kartę kredytową. Wyobraźcie sobie, tygodniowo!
taką, wiecie, wielkości tygodniowo.
Policzcie sobie w roku, ile kart zjedliście.
Po-, policzcie sobie, ile macie lat i ile kart zjedliście.
To jest przerażające.
Nie no, to mamy naprawdę we wszystkim. Nasza planeta jest zaśmiecona. Dosłownie. Tutaj na Bali to bardzo widać, o czym nagram jeszcze w ogóle oddzielny odcinek o, o tym wszystkim. No i, no i co, co? Nawet na Antarktydzie, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale Antarktyda jest taki traktat między wszystkimi państwami, że na Antarktydzie do pewnego miejsca nie można przebywać, nie można zwiedzać, nie można, ona ma zostać taka nieruszona i nawet tam, gdzie nasza stopa niekoniecznie może stanąć, w ogóle stanęła, tam też jest od groma plastiku. Także życie eko i w recyklingu jest spoko. No, zmie- znaczy zmieniło to moje myślenie, jakby ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę, jak bardzo nasza planeta jest zanieczyszczona, ale to, że my to mamy już w sobie i w jedzeniu, nawet takim naturalnym, to, to nie wiedziałam i jestem lekko przerażona. Dobra. Dobra, wiecie co? Myślałam, że będzie nudny ten dzień. O, jak fajnie, na basenie nikogo nie ma. Myślałam, że będzie nudny ten dzień ze względu na poranną e, pogodę, jaka nas zastała, ale w sumie robiliśmy sporo rzeczy. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. E, fajne było to muzeum, naprawdę. Zostawiło duży ślad w mojej głowie, co jest w nas tak naprawdę, przez naszą najzwyklejszą głupotę. No a my teraz y, posiedzimy sobie nad basenem, bo u nas jest piętnasta, czyli za godzinę Konrad zaczyna pracę. E, a ja sobie zmontuję tego vloga, żeby już mieć dla Was go na jutro gotowego, bo jutro jedziemy na naszą e, Pierwszą sesję tutaj, którą zorganizowaliśmy. Mamy modelkę, mamy wybrane miejsce. E, jeżeli ona się zgodzi, bo zapytam ją oczywiście, to na, spróbuję Wam nagrać, o ile będę miała na to czas w trakcie sesji, mm, takiego właśnie vloga z sesji. Zobaczycie, jak to wygląda. E, I kilka osób, dziwne to <laughs> było, ale w sensie, że dziwne, nie, nie przyzwyczaję się jeszcze do tego, że ludzie mnie faktycznie o coś zaczynają pytać. E, I kilka osób pytało, czy będą u mnie vlogmasy. Słuchajcie, myślałam nad tym i ciężko mi chyba będzie zrobić takie przygotowania do świąt, będąc tutaj. E, no bo ja nawet nie czuję klimatu świąt. Oglądam sobie stories y, wasze, e, moich znajomych z Europy, bo nie wszyscy mieszkają w Polsce. E, I wiecie, wy macie e, już jakieś jarmarki świąteczne, te lampki, te wszystkie ozdoby. W knajpach już zaczynają podawać jakieś, wiecie, zimowe e, herbatki, piernikowe kawki i tak dalej, i tak dalej. I tutaj tego nie ma, ale stwierdziłam, że e, zrobię w grudniu, e, nazwijmy to vlogmasy. E, spróbuję mniej więcej jakoś, bo i tak chcemy tutaj spędzić święta, wiecie, ugotować sobie jakieś potrawy świąteczne. Tutaj już z naszymi znajomymi z guest house'u rozmawialiśmy, że będziemy mieć e, palm tree, e, sobie palmę ozdobimy po prostu tak na, na święta, na pewno zrobimy sobie tutaj święta. Więc nazwijmy to vlogmasami, e, a to po prostu będzie takie wyzwanie dla mnie, że cały grudzień, codziennie, aż do świąt, będą u mnie filmy. Mam nadzieję, że będziemy mieli tyle atrakcji, ale będziemy mieli. Tak jak na przykład dzisiaj. Myślałam, że będzie nudno, a w sumie to... Nie, czy ty mi się wypinasz do kamery?
Nie zawsze będę taki szczodry.
<laughs> No, także... Jezu, wytrąciłeś się tą dupką. Co ja mówiłam?
Jaką dupą?
Twoją dupką. Dobra, nie wiem, nieważne. E, pamiętajcie zostawić like, jeżeli film wam się podobał, e, subskrypcję, jeżeli chcecie zobaczyć e, więcej filmów, e, komentarz, jakie są wasze odczucia, e, i o tym plastiku możecie mi skomentować, czy o tym wiedzieliście, czy nie. I, i sprawdzić sobie te, ten mój post, bo naprawdę warto sobie przeczytać tak w ogóle dla samej informacji i takiej świadomości. E, no i co? Mm, no w sumie w środę dodam ten film, to jest e, koniec listopada. No to teraz już będziemy widzieć się codziennie. <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobię, jakoś to zrobię. Także dzięki za oglądanie i do następnego.